Cześć, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. W kolejnym odcinku zagrajmy w Halo Master Chief Collection. I chyba troszeczkę poczekamy tutaj na,
The captain! His vitals are fading. Please, Chief, hurry!
na F wynik bitwy pomiędzy Covenantami. Troszeczkę jedynie będziemy tutaj dopingować. Pięknie. Dobra, załadujemy troszeczkę. No dawać. Tym razem nie popełnię tego błędu i będę raczej się powoli poruszać. Okej. Wyczyszczone chyba wszystko. No i kapitan chyba będzie w tym siedział, co? No właśnie. No to to się nazywa dopiero zapalenie opon mózgowych, stary. Mam na to niezawodną metodę. Kulka w łeb.
No human life signs detected. The captain, he's one of them. We can't let the Flood get off this ring. You know what he'd expect. What he'd want us to do. It's done. I have the code. We should go. We need to get back to the Pillar of Autumn. Let's go back to the shuttle bay and find a ride.
Interesujące. Ło, tak wygląda dużo fajniej. No dobra, i teraz oczywiście. Dobra. To jest King of the Hill po prostu.
Nie wiem, czy schodzenie na dół byłoby najmądrzejszym pomysłem, więc wolę zostać na górze jednak. Okej, chyba wygraliśmy tą potyczkę. Wow, doskonale. Czyli co, bierzemy strzelbę. Musimy się teraz cofnąć. Gdzie? Jeżeli mógłbym wiedzieć. Mniejsza z tym, ale mam się cofnąć gdzieś. O, dzień dobry. Wiedziałem, że zostałem trafiony już, no to... Nawet nie chciałem się tego komentować.
We need to get back to the Pillar of Autumn.
Kurwa jebana mać! Że się tak wyrażę.
Let's go back to the shuttle bay and find a ride.
Ja nienawidzę checkpointów, ludzie. Po prostu jest coś strasznego. No, bardzo bym chciał, żeby poszło mi tak jak poprzednio, ale... Ból dupy Ragnar będzie teraz.
We need to get back to the Pillar of Autumn. Let's go back to the shuttle bay and find a ride.
Ból dupy, bo się nie da. Super. Umrzyjcie. Okej. Nawet się uda zrobić całkiem fajnie. Mhm. Okej, udało się. Jestem nawet zadowolony z efektu, jakiego uzyskałem. Zużyłem mniej amunicji niż ostatnio. Mam też jeden granat. Dodatkowy, więcej pocisków. Super. I teraz rzucamy tutaj granat. Pięknie się pozałatwiali sami. To było idealne. Czy tam poleciało coś ciężkiego? Czy co? Dla pewności jeszcze rzucę tam jedną. Na razie zrobiło się taka, takie pole minowe troszeczkę. Wszystkie granaty, które tu leżały, wybuchły aktualnie. Okej, tędy nie, czy tędy może? Nie mam pojęcia, gdzie mam iść. To jest na pewno pewne. Leż. Czy oni walą do mnie jakiejś z broni ręcznej? To mi się wydaje tylko. Ała, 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 ała. Coś, coś, coś mnie parzyło w tyłek.
Mhm. Pięknie, pięknie. Nawet nie zauważyłem, gdzie ten granat poleciał. Umrzyj. Mhm. Chyba coś zabiłem. Ta, oni walą z jakiejś broni ręcznej do mnie. Takiej ciężkiej. Oczywiście. Dobra, zabity. Świetnie. Zobaczę później, czy można, można to zgarnąć, ale chyba nie. Nie pamiętam, by w tej grze była taka broń. Trafiłeś mnie. Poważnie trafiłeś mnie! Na samym końcu. Oh, szewskiej pasji dostanę za chwilę. No cóż. Efekt jest podobny niż poprzednio. To jest pytanie, gdzie ja się miałem znaleźć? Tego nie wiem. Zobaczę tylko, czy tą broń ręczną, tą ciężką broń ręczną mogę wyrzutnię czegoś tam spróbować zabrać. Mamy strzelbę, to i tak się opłaca. Ona się chyba, jej się chyba nie da zabrać, ją można... No właśnie, ona się niszczy. Pytania, można to zrobić o... na przykład w ten sposób?
Perfect. Grab one of the escort banshees and we'll use it to return to the Royal Arms.
Masz jakiś pomysł? Muszę zabrać eskortującą Banshee. Dla mnie bomba. Czemu akurat ta? Może być? Woo! Nie wiem, jak to zrobiłem, ale po prostu <laughs> rzutem na taśmę poleciało. <clears throat> No i ostatni poziom, moi drodzy. <clears throat> Nie rozpadł się na kawałki. Niezłe konstrukcje budują dzisiaj.
Czyli wracamy tam, gdzie zaczęliśmy całą grę.
This thing is falling apart!
It'll hold.
We're not gonna make it!
We'll make it.
Pull up! Pull up! You did that on purpose, didn't you?
No i witamy na ostatnim poziomie. Bardzo ładnie to poprawili, zobaczcie. Rewelacyjnie. <clears throat> Okej, dobrze, przynajmniej dali mi karabin plazmowy.
We need to get to the bridge. From there, we can use the captain's neural implants to initiate an overload of the ship's fusion engines. The explosion should damage enough systems below it to destroy the ring.
Mhm. Czyli chcemy po prostu wysadzić pierścień za pomocą reaktora atomowego mm, znajdującego się na statku. Okay, poczekamy chwileczkę, wiecie co, oni się tam tłuką. Teraz zejdziemy. Okej. Okay. Rewelacja. Bardzo ładnie poszło. Tylko troszeczkę mi się amunicja kończy. Ale flot jest już wszędzie. Idealnie. Któryś wstanie? Dobrze, tam była amunicja, więc na pewno ją sobie zbierzemy. O właśnie, mieliśmy amunicję i jeszcze strzelba, która będzie znacznie lepszą bronią tutaj. O mój Boże! Okej. No to efekt ładnie wyszedł. Jeszcze sobie jeden granat na wszelki wypadek rzucę. Bardzo ładnie.
Jesteśmy już, moi drodzy, na ostatnim poziomie. Myślę, że Halo dwa będzie wam się dopiero podobać, bo ta pierwsza część to ona jest jeszcze ta, troszkę taka stara, ale... No, stara, ta gra jest stara, ale chodzi mi, że bardziej mm, w starym stylu. Te poziomy są z mniejszym polotem robione. Im dalej w Halo, tym tak naprawdę lepiej. Hunter? No niekoniecznie musiał z Hunterem się bić. Okej, albo może uda im się i pokonać ich. Mhm, bardzo ładnie. No, Huntery to raczej rozniosą flot na strzępy, ale i tak będziemy musieli teraz tam wejść. Pięknie. Uuu, ładnie się udało go zdjąć. Odnowimy sobie tarczę. No i strzelba nawet całkiem nieźle na niego działa. Przyznaję. Trafiłeś mnie. Ale dobrze, że mi się zapisało. Fajnie. No nie, no! Kurwa mać! Aż klnę ponad miarę już w tej serii. Wdepnij se w to. No nie wierzę po prostu. Dobra, irytujące. Może z tej strony. Te małe trepy się zaczęły robić po prostu strasznie irytujące. What the fuck? Jezus Maria, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje, ludzie? Apteczkę? Mój Boże, jaki moment! Ale ściana po prostu nie do przejścia aktualnie. Kto dał małym trepom broń ciężką?
Czy co, mam pomysł? Mhm. Teraz do tyłu. Chcemy trafić w cokolwiek. Weźmiemy sobie jedną apteczkę. A, bo to jeszcze wybucha. <laughs> Okej. Czyli dlatego nie mogę tego, tego zabrać sobie dla siebie. No cóż, ale ważne, że przeszedłem dalej. Granaty, wszystko inne. Apteczkę nawet tam dali jeszcze jedną. Jakoś tak zaczęli sypać tymi apteczkami.
The bridge. Get to work.
Nie, no. Tak, niestety nie da się zabrać tej broni. To jest tak nasrane tymi granatami, że...
The bridge. You made it. Get to work. I need you to upload me into the control systems.
I przy okazji się cofnę i tak po tą apteczkę.
The terminal is located next to the main view screen.
Dziękuję. Hmm. Dobra, jesteśmy na mostku. Świetnie.
I leave home for a few days and look what happens. This won't take long. There. That should give us enough time to make it to a lifeboat and put some distance between ourselves and Halo before the detonation.
I'm afraid that's out of the question, really.
Oh, hell.
Ridiculous! That you would imbue a warship's A I with such a wealth of knowledge? Weren't you worried it might be captured or destroyed?
He's in my data arrays, a local tap.
You can't imagine how exciting this is to have a record of all of our lost time. Human history, is it? Fascinating. Oh, how I will enjoy Every moment of its categorization.
Tak, to będzie Ostatnia walka.
To think that you would destroy this installation as well as this record. I am shocked. Almost too shocked for words.
He stopped the self-destruct sequence.
Why do you continue to fight us, Reclaimer? You cannot win. Give us the construct, and I will endeavor to make your death relatively painless and...
At least I still have control over the comm channels.
Where is he?
I'm detecting taps throughout the ship. Sentinels, most likely. As for the monitor, he's in engineering. He must be trying to take the core offline. Even if I could get the countdown restarted, I don't know what to do.
How much firepower would you need to crack one of the engine shields?
Not much. A well-placed grenade, perhaps, but why?
Jakiś duży ten granat.
Okay, I'm coming with you. Chief, Sentinels!
Okej, zaczynamy. Pudło. Pudło. Dobra, nie żeby mi to przeszkadzało, ale ja stąd spadam.
The ship was heavily damaged when it crashed. Head to the cryo chamber. We should be able to get to the engine room through there.
Hmm. Czyli mniej więcej którędy? Nieważne. Mam za mało magazynki! <laughs> Do walki z nimi. Okej, przeładuję sobie wszystko. O, query. Dobra, nieważne. Nie, nie, nie słuchałem jej za bardzo, którędy mamy iść, ale myślę, że sobie poradzimy. Dobra, doskonale. Tarczę mi zdjęli, ale jeszcze się trzymam. Jest, co to jest? Aha, to są strzelby, ale chyba rozładowane. Z tego bym rozumiał. Skoro nie mogę ich podnieść. Hmm. Interesujące. Dobra, idziemy tędy. Eee, jedenaście naboi do strzelby, może być. Hmm. I Sentinel. Skubańce są całkiem odporne na obrażenia. Ale nie do końca. Aha, pięknie. A z tymi sobie poradzimy w naszym sposób. W nasz sposób. Pięknie. Dużo ich jeszcze was tam jest? Już? Koniec? Koniec! Dziękuję.
Checkpoint, cudownie. Dwa kolejne zniszczone. Musimy się dostać do, st- do sterowni. Wtedy będziemy mogli ee, zniszczyć tarczę jednych z silników, coś takiego, by doprowadzić do samozniszczenia. Okej. Uda się ich ominąć jakoś zręcznie. Mm. Jestem zaskoczony, że to wyszło. A, tu jest szyba. Strzelba. Pięknie. Wow! Dobrze, że się cofnąłem. Zarzucam jeszcze jeden granat dla pewności. Ja to nie podejdę. Mowy nie ma. Już koniec? Jeszcze nie, na, na pewno nie. O, jest, o, jeszcze jakieś dwadzieścia przeciwników za mało i pięknie właśnie wlazłem w jakiś granat albo coś innego. Może jest jakaś, nie wiem, apteczka, cokolwiek. Gro. O, jak miło. Dobra. Teraz mogę iść naprzód. Czy już mnie coś goni? Jeszcze nie. Tego małego brybecia nie, nie liczę. Dobra. Myślę, że w tym odcinku jeszcze gry nie skończymy. Ale już w następnym na pewno. Okej, tędy nie. Tutaj musi być jakieś przejście. I jest. Wejście do szybu. Może być. Marzę o tym, by... Okej. <laughs> Okej. Idź spać. Boże, tam coś wybucha.
Okej. Sentinele walczące z Covenantem. To jest też nowość. Oj tak, oj tak, oj tak. Nie, no jasne. Po prostu w tak ciasnym miejscu jeszcze z nim nie walczyłem. Ale proszę bardzo. O, jak miło, tu była apteczka. Dobrze, więc jeden, jeden, jeden plus tego wszystkiego. Dobrze, huntery poszły się jebać. Nawet ładniej. Nawet dostałem łowczy czy zwierzyna, pięćdziesiąt łowczych. Może być, achievement. Dobra, teraz z tej strony pójdziemy. Sentinele trzeba uciszyć. Albo... Albo i nie. Dostać się do tej strony i tutaj. Trochę cofamy, jest ich za dużo. Jeszcze tam na plecach mi ktoś wyskoczył. Może być. Efekt mi się podoba w sumie. Wiecie co? Na razie schowam. Jest tu zdecydowanie za dużo jest. Już? Zalaliście ich? Jak na flot przystało? Chyba. Okej, chyba wszyscy. No nie, no oczywiście dalej będą leźli. O Boże. Ile was się tu zrobiło po prostu? No nie wierzę. <clears throat> Może oni tam w nieskończoność tworzą. Dobra, idę stąd, bo po prostu nie wyrobię. Stary, twoje po prostu kurde szczęście, że mnie nie trafiłeś, bo urwałbym ci wszystkie macki. Gdybym, gdyby ci się to udało.
Dobra. Ach, cofamy i teraz tutaj. Ale mordercze bitwy po prostu. <clears throat> Loading. I checkpoint. Light fuse. Dobra. Tutaj ludziska, podziękuję wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hejpa!